Mamy tutaj taką korwetę ze Stanów, która przyjechała z ciemnymi szybami. Pokażę Wam dzisiaj, jak w szybki sposób usunąć klej, tak żeby się nie namęczyć z szyb. Już zdarłem tutaj czarną folię, teraz pokażę Wam, jak usunąć klej bez drapania, skrobania i w dosłownie 5 minut albo i mniej. Kupujemy coś takiego, to się nazywa terpentyna balsamiczna. Koniecznie to musi być to. Namaczamy sobie zwyczajnie kawałek ręczniczka. Po namoczeniu wcieramy po prostu to w tym miejscu, w którym jeszcze nie usunęliśmy kleju. Wcieramy to w klej lub jego pozostałości. Stopniowo, nie od razu na całą szybę, tylko stopniowo. I wystarczy to w ten sposób przetrzeć. Dajcie temu chwilę poleżeć i bierzemy sobie taki skrobak plastikowy i tym skrobakiem zobaczcie, jak pięknie odchodzi cały klej. Ja delikatnie to przesuwam, cały klej z szyby złazi idealnie, bez żadnego oporu. Widzicie?